Cześć,
Przepraszam. Nie chciałam cię uderzyć. Cześć kochani!
Cześć!
Cześć kochani. Jesteś głupia. Cześć kochani, tutaj Pola i jestem dzisiaj z moją siostrą Julią. Wiem, że wielu z Was pytało się mnie, kiedy nagramy Sister Tag, ale stwierdziłyśmy, że nagramy coś bardziej kreatywnego, ale Sister Tag też się może pojawi wkrótce. I będzie to Yoga Challenge. Challenge. Weź powiedz to ładnie. Yoga Challenge. <laughs> Będzie to Yoga Challenge.
Yoga challenge.
<laughs> I nie będą to jakieś mega hardkorowe pozycje. Zrobimy...
Zobaczymy jeszcze.
No zobaczymy, może coś tam wciśniemy. Zapraszamy do oglądania. Mam nadzieję, że żadnej z nas nic się nie stanie. I jeśli Wam się spodoba filmik, to pamiętajcie o łapkach w górę i subskrybujcie mój kanał. Dobra, koniec tego <laughs> niepotrzebnego gadania. Obejrzyjcie, co z tego wyszło. Pierwsza pozycja w miarę prosta, chociaż nie wiem, bo do tego trzeba być nieźle rozciągniętym. Może nie nieźle, ale jakkolwiek. Nie wiem, od czego zacząć. Najpierw czy się złapać za ręce, czy nogi dać do góry.
Nie, najpierw nogi. Czekaj, w sensie najpierw trzeba tak.
Nie. Czekaj. O, prostuj się.
Ale to boli.
Jest dobrze? Jest. Pierwszy zaliczony! No to to spróbujemy, bo to nie jest takie trudne chyba, nie? Tak się wydaje, kto jest na dole? Ja chyba, bo ty jesteś lżejszy. Spróbujemy, a jak nie wytrzymasz, to się zamienimy. Dobra? Czekaj, czekaj. Tylko ty jesteś krótsza, więc... Już? Jest! Nie wiem. A chcesz spróbować na odwrót? No spróbujmy na odwrót.
Nie, ale ty się złamiesz.
Nie złamię się. Ja jestem dłuższa, więc będziesz miała większe pole manewru. Bo ja... Czekaj, ale musisz trochę niżej. W sensie pupę dać. Tak?
Dasz radę?
No nie wiem. O Jezu, ty aż wypadł. Dobra. Jest. Ale nie wyprostuj. Dobra. Ale zaliczone. Piątka. Boże, teraz. O, to jest jeszcze też proste.
Kto na dole? Ja?
Czekaj, pokaż.
Ręce musisz mieć obok dłoni. A ja, że... Mika, nie utrudniaj nam! A ja, że niby tak na głowie sobie śpiewam. Czekaj, kto znowu dzwoni? Mia! Jest dobrze. Nie wiem, czy to takie wygodne, ale... Mika! Dobra. A to jest pies z głową w dół, więc musisz całkowicie mieć tutaj... Bliżej nogi i piętami musisz dotknąć.
Nie jestem tak rozciągnięta.
Dobra, a ja? Nie rozumiem. A dobra. A ja tak. Tak! Jest dobrze?
Tak.
Nie. Nie, dobrze. Tak. O, teraz jest dobrze. Mika! Jest! Nie wiedziałam, że nam tak będzie dobrze szło. Ale to się może zaraz skończyć.
Tak, piątka.
Teraz będzie pozycja, którą robiłyśmy.
Weź drugą stronę.
Co?
Weź drugą stronę.
Którą robiłyśmy, jak byłyśmy malutkie. I wtedy może nam wyszło, już nie pamiętam. Ale zobaczymy teraz. Czekaj. Tylko musisz się tak wyprostować. Spróbujmy z rękami najpierw. Mika, odejdź. Odejdź. Siadaj.
Się boję.
Tutaj musisz się wbić.
Tu?
W miednicę, no.
Nie, nie dam rady. Ty mnie trzymasz?
Tak, tak.
Dobrze?
Nie, nie. Musisz napiąć brzuch.
Ojej.
Napnij brzuch i wtedy się utrzymasz. Bo ja już byłam stabilna, póki się nie zaczęłaś wiercić.
Musisz trochę wyżej.
Właśnie tutaj jest najlepsze.
Nie, ale to mnie boli.
3, 4. Ale nie poddawaj się tak szybko.
Boję się, że spada.
Mika! Chodź, chcesz to zrobimy? Czekaj. Widzisz? Bierz przykład z Miki. O, to jeszcze musimy zrobić. Co? No.
Zwariowało?
Nie. To może ty teraz będziesz na dole. Czy chcesz ja?
Ja tak nie umiem.
Tu. Ja się muszę tu oprzeć. O.
Nie.
Nie, nie, nie. <laughs> Zwariowałaś.
Pod łukiem musisz być. O, coś takiego. A ja muszę być tak. I wytrzymaj. No, wytrzymaj. Ale chyba nam wyszło. Chyba, ale nie jestem pewna.
Chyba jest prosto.
No nie wiem. Czekaj.
O kurde, to nie tak.
To nie jest takie... Trzymajmy się tyłkami cały czas. Jest!
Udało się.
Wyszło!
Teraz wstać trzeba.
I nie jest aż takie trudne. Jak ja widziałam, jak to ludzie robią, to się wywalają strasznie. Ostatnia pozycja. Chyba że jeszcze coś znajdziemy.
Nie, już nie.
Tylko nie wiem, czy nas obejmie. Musisz zrobić większy wykrok.
Coś strzeli w kręgosłupie.
Nie, wiem. Zobacz, stańmy równo. Daj ręce.
A wiem, i wykrok.
Tak, i wykrok.
Ojej, to będzie bolało.
Ale nie za duży, dobra, że nie pękłe kręgosłupy. 3, 4.
3, 4.
Jezu, takie kaleki, że ja nie mogę. Kochani, to by było na tyle. Nawet już nie wiem, ile nam wyszło, ile nie wyszło. Na początku szło nam za dobrze, ale zmęczyłam się. A ty?
Nie, ja w ogóle się nie zmęczyłam.
Masakra. A to i tak były dość lajtowe te pozycje, czy nie? Nie no, jeszcze były gorsze, ale tamtych to już nawet nie próbowałyśmy robić, bo raczej byśmy z tego w całości nie wyszły. Także jeśli Wam się podobało, to <laughs> zapraszamy do subskrybowania.
Tylko nie każcie nam robić tego więcej.
A może, jeśli będzie 1000 lajków pod zdjęciem, łapek w górę, to możecie nam wymyślić jakiś challenge, który dla Was przygotujemy.
O nie, boję się.
Także łapki w górę i mam nadzieję, że ten 1000 będzie, bo jestem bardzo ciekawa i chętnie bym coś zrobiła jeszcze.
Tylko nic fizycznego.
No, może być coś z jedzeniem, nie wiem, cokolwiek, co chcecie wymyślić, to zrobimy, tylko warunek jest taki, że musi być 1000 łapek w górę. Także do zobaczenia następnym razem i buziaczki, pa pa!
A tak w ogóle to to było całkowicie spontaniczne.
Tak, było całkowicie spontanicznie, Julia do mnie jechała, miałyśmy się spotkać po prostu, a mówię, a chodź nagramy, więc przebrałyśmy się tylko i tyle. Zero przygotowania, zero rozciągnięcia. Może nie polecam tego robić bez <laughs> rozciągnięcia, ale bardzo spontanicznie.
Dobra, to żegnamy się z Wami i buziaczki.
Pa!
A może Julia Wam jeszcze coś zaśpiewa? Zaśpiewaj.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your shit bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my
<laughs> A już tak dobrze było.